2 tygodnie do ślubu i byłam pewna, że mnie zdradza. Czytamy wasze ślubne historie. Cześć, mam na imię Paulina. Jestem współwłaścicielką szkoły tańca w moim mieście. Rok temu brałam ślub, a na 2 miesiące przed ślubem mój przyszły mąż zaczął się dziwnie zachowywać. Jak możecie się domyślać, skoro planowaliśmy ślub, to do tej pory było jak w bajce, aż nastała ślubna gorączka. Zaczęło się od znikania wieczorami. Zawsze wychodził na siłownię, ale wracał po około 1,5 godziny, więc jak możecie się domyślać, przyzwyczajona do wieczornych wyjść, nie szybko zorientowałam się, że znika na dłuższy czas niż zwykle. Zaczęłam dopytywać, gdzie on jedzie, ale on szedł w zaparte, że na siłownię. Możecie się śmiać, ale nawet raz za nim pojechałam. I nie uwierzycie, no faktycznie pojechał na siłownię. Po pewnym czasie sytuacja wróciła do normy, więc się uspokoiłam. Ale nagle oznajmił mi, że będzie pracować w innych godzinach, bo tak mu będzie wygodniej. Trochę przykro, bo zawsze wychodziliśmy oboje na 8, ale skoro tak chciał, to się nie upierałam. Zaczynał później, więc później też kończył. Ale wiecie, on nie kończył o 17. Chociaż może kończył, ale w domu był na 18. I za każdym razem wymówka. A to paczki wysłać, a to do sklepu pojechał, był korek i takie tam. Zostały 2 tygodnie do ślubu. Ja już wpadałam w paranoję. Myślę, zdradza mnie. Wtajemniczyłam w temat moją przyjaciółkę. Ona zaskoczona całą sytuacją mnie uspokajała i zaczęła ze mną śledztwo. W ciągu tych 2 tygodni 4 razy miałyśmy plan jechać na poszukiwania narzeczonego, jeśli do 16:30 nie wróci do domu. Nie uwierzycie. Za każdym razem wrócił do domu na czas. Jest dzień ślubu. Tak, do ślubu doszło. O godzinie 24 występowałam w przygotowanym pokazie rumby jako atrakcji weselnej z dedykacją dla mojego męża. Wybija 24. DJ zapowiada taniec. W tym momencie od mojego partnera do tańca odbija mnie mój własny mąż, który od 2 miesięcy pod opieką mojej przyjaciółki uczył się tego tańca, aby zatańczyć go wspólnie na naszym weselu. Zatańczył go jak nigdy wcześniej. <laughs> Ale myślałam, że ich uduszę za tą tajemnicę. Dzisiaj się z tego śmiejemy, ale co się stresu przez niego najadłam. Jeśli chcesz anonimowo podzielić się swoją ślubną historią, link znajdziesz w bio.